Czy co się będzie działo, gdy nasze nierozłączki Coco i Chanel, dzień dobry, przedstawcie się ładnie. Zawsze mieszkają tam w tyle za naszym Rio i tylko go zagadują. Rio mieszka sam w wolierze. Zobaczcie, piękny samiec papugi naszyjnikowej. Zobaczcie, jakie ma charakterystyczne już piękne cechy. Ma dopiero 10 miesięcy. Tak. Właśnie chciałam ich ustawić koło siebie. Co będzie, gdy dwa gatunki tutaj będą <laughs> sobie rozmawiać? No. Na razie tylko się rozglądają. Patrzą trochę, bo deszczyk nam <laughs> kropi. Kropi wam na główkę, tak zawsze jesteście pod zadaszeniem. Troszkę kapie, troszkę tylko. No. Przestały ćwierkać, bo przed chwilą mieliśmy tu koncert straszny. Nawet Rio tutaj wyśpiewywał. Co się stało? Co? Gdzie są peruszki? Zmieniły miejsce. Tak. Rio tam w tyle. Otworzył oczy wielkie, zrobił takie jak groch normalnie ma oczy teraz. No. Tutaj w rogu po prawej stronie mamy Rio, papugę naszyjnikową. A tu w gniazdku nasze rozbawione jak zwykle papużki nierozłączki. Przeleciała nawet do nas osa. Musimy tu uważać, żeby nam coś nie zrobiła. Tak, kamerujemy. Kamerujemy śliczne ptaszki, tak. A kuku? A kuku, słodziaki. Co tu? Pada deszczyk? Pada deszczyk troszkę. No tak. Gdzie Coco przyszła z Chanel? Do Ria? Na spotkanie, rendezvous. Rendezvous tu jest. Tak. Rio, zobaczcie, troszeczkę jest taki zdezorientowany w ogóle, co się dzieje. Kuka tu na nas. Kto tu jest? Rio, zobacz. Kto tu przyszedł do ciebie? Tak, idziesz? Gdzie idziesz, ptaszku? Gdzie?
Kuku, ruku, kuku. <laughs> Zaprzestały śpiewów ptaszki, ale zobaczcie tutaj, który to jest ptaszek. No, Coco patrzy na mnie. A Chanel patrzy tam, tak? Do drugiej woliery byście wskoczyły. Oj, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Co już tu kombinujecie? Co kombinują ptaszki? Chciałyby się tam wskoczyć? Tak, do innej papużki. Tak. O, jakie zainteresowane. No. Musicie dać troszkę melona. No, na poczęstunek dla Rio. No tak. Co tam byś chciała wyciągnąć? Co tam szukasz? Akrobatko. Akrobatko jedna. Rio poszedł na swoje miejsce ulubione i obserwuje bacznie, co tutaj się wyprawia. Co tutaj się wyprawia? To żegnamy się ładnie. Żegnamy się i zapraszamy na kolejny filmik, tak? <laughs> A myślę, że z wami można bardziej porozmawiać, bo Rio jest bardzo cichutki. Co tam upatrzyłyście sobie z klatki Ria? Jakie smakołyki? Dobrze, żegnamy się z wami. Kamerowana była Coco i Chanel. Papużki nierozłączki. Dwie cudne, wesolutkie rozrabiary. Tak? No tak. No pięknie. Pożegnały się z widzami ślicznie. I nasz piękny, dostojny papuga naszyjnikowa, nasz Rio. Śliczny Rio. Śliczny. Pozdrawiamy i zapraszamy.